Jeśli pomyślimy o samochodach, które mają naprawdę ponadprzeciętne umiejętności, na pewno wielu z Was, tak jak i mi, przyjdzie do głowy m.in. Ferrari, Lamborghini, czy też na przykład McLaren, którego miałem okazję testować, a dokładnie 720S. Do filmiku oczywiście Was odsyłam, link macie m.in. w opisie. Ale samochody, które od jakiegoś czasu robią na mnie no niesamowite wrażenie i według mnie jest to prawdziwy majstersztyk technologiczny. Marka, która cały czas podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej, co dla wielu jest wręcz niemożliwe. A cały czas zapisuje swoje rekordy, chociażby na torze, jakim jest Nordschleife, Nürburgring w Niemczech, jest Porsche. Słuchajcie, ja do testu dostałem kolejną 911. W zeszłym roku była to Targa 4 GTS. Samochód, który zrobił na mnie naprawdę pozytywnie, piekielnie dobre wrażenie. To chyba ciężko będzie powiedzieć, że gorsze zdanie, a nawet lepsze mam o tym samochodzie. Dla wielu z Was to może być kolejna 911, kolejny prosiak, kolejny garbus, ale to jest creme de la creme. Po prostu top, top, nie licząc wersji jeszcze sportowych RS GT. Porsche 911 Turbo S. Prawdziwy, słuchajcie, pocisk. To jest coś niesamowitego, że inżynierom z Porsche udało się ten samochód stworzyć, że no po prostu w tak praktycznie można powiedzieć bryle mamy osiągi po prostu, no jak dla mnie można powiedzieć, przy innych autach to są osiągi po prostu z kosmosu. Więc dlatego zapraszam Was, pokażę Wam, <laughs> dlaczego ten samochód u wielu maniaków motoryzacji, pomimo że wygląd nie krzyczy, słuchajcie, kosztuje ponad 1 000 000 złotych, wywołuje tak duże i pozytywne emocje. Drodzy, no po prostu piękna chwila, że na tym kanale mogę Wam prezentować takie samochody jak właśnie Porsche 911 Turbo S generacja 992. Samochód, wydaje mi się, że można powiedzieć każdemu, chociaż sam model jest znany każdemu maniakowi motoryzacji, no to jest ikona wśród aut sportowych i tego z tym chyba nikt się nie będzie tutaj ze mną kłócić, no to jest naprawdę ikona. Model Turbo, a dokładnie Turbo S, czyli ten można powiedzieć najszybszy, najmocniejszy, Zawsze był na topie Porsche. Oczywiście teraz mamy też do czynienia z modelami GT3 RS. Były oczywiście GT2 RS, ale obecnie mamy jeszcze oferowaną GT3 RS. To jest samochód oczywiście stricte torowym. Tutaj o charakterze tego auta też Wam zaraz powiem podczas jazdy. Naprawdę, kurczę, no samochód to jest zupełnie inna liga osiągowa. Pewnie Wam jeszcze przypomnę te dane, ale ten samochód rozpędza się do setki w 2,7 sekundy. Prędkość maksymalna to jest 330 na godzinę. Nic tak naprawdę nie zwiastuje, że to Porsche może konkurować, a nawet pokona zdecydowanie bardziej krzykliwe auta włoskie czy też brytyjskie. Mam na myśli oczywiście wspomniane wcześniej Ferrari, Lamborghini czy McLarena. No jest to niesamowicie zaawansowany technologicznie samochód. Jak ja to powiedziałem jednemu znajomemu, no stworzyli go po prostu, kurczę, mądrzy ludzie i naprawdę wydaje mi się, że inżynierowie, jeżeli byśmy zaprosili kogoś z Zuffenhausen, mogliby godzinami pewnie opowiadać o rozwiązaniach technologicznych, które są po prostu tutaj no niesamowite, bo przekładają się na to, jak ten samochód jeździ. Słuchajcie, Porsche Turbo S, od zwykłej tak naprawdę 911, to co Wam się powinno rzucić, to jest przede wszystkim poszerzenie. Tak, to poszerzenie z tyłu, te wloty, ta szeroka dupcia, można powiedzieć, z wlotami powietrza, specjalne felgi z central lockiem, to są specjalne felgi dla Turbo S-a. Zobaczcie, z przodu mamy koła 20, opona 255 Pirelli P0 i z tyłu mamy jeszcze większą felgę, to jest, można powiedzieć, kawałek sporego laczka, 315 i tu mamy już 21 cali. Samochód oczywiście ma napęd na 4 koła, tylnią oś skrętną, ale wiadomo, o tym, jak się tym jeździ, trochę więcej podczas jazdy. Słuchajcie, ja wam pokażę silniczek. No, a raczej wam nie pokażę, no to nie jest jakby tutaj wielką niewiadomą, jeżeli ktoś widział wcześniej jakieś testy, recenzje Porsche, no tu dostęp jest w zasadzie, można powiedzieć, zerowy do tej jednostki, która znajduje się z tyłu, więc raczej wszystko trzeba oddać w ręce naprawdę wyspecjalizowanych, autoryzowanych serwisów.
No bo tak pewnie domyślam się, cały serwis odbywa się poprzez podniesienie auta i gdzieś tam grzebanie od dołu, czy nawet wyciąganiu tego silnika. To już tutaj bardziej niech mechanicy zaznajomieni z Porsche mogą się wypowiedzieć. Sportowy, aktywny układ wydechowy. Samochód ogólnie jest cichutki, ale to też ze względu na duże turbinki w porównaniu do wersji GTS, którą testowałem. Słuchajcie, kolor, bo zawsze o tym mówię, Arctic Grey, który już widzieliście, trochę wam zdradziłem przy otwieraniu. No, wnętrze bardzo odważne, ale też krzykliwe. Riviera Blue z listy Porsche Manufaktur. No tutaj Porsche Polska, które skonfigurowało to auto prasowe, naprawdę, no można powiedzieć, trochę zaszalało i to jest fajne, coś się dzieje w tym samochodzie. Też można pokazać, że Porsche jednak potrafi być trochę takie krzykliwe. Z przodu, słuchajcie, tutaj mamy cały ten układ aktywny, który prowadzi powietrze do chłodnicy. To wszystko sobie tutaj komputer sam steruje. Tak samo z przodu, to zaraz zobaczycie na materiale, jest wysuwany spoiler, który zapewnia jeszcze większy docisk, bo pamiętajcie, ten samochód rozpędza się do 330 km na godzinę. I teoretycznie może przewieźć 4 osoby. Tak samo jak z tyłu tutaj też wysuwa się ten spoiler. No fajnie to wszystko wygląda. No nie ma co powiedzieć. Samochód naprawdę, słuchajcie, czapki z głów, bo naprawdę już dawno na mnie nie zrobiło czegoś takiego <laughs> wrażenia. No naprawdę braknie słów, żeby opisywać, jaki poziom inżynierii ten samochód reprezentuje. Porsche jak dla mnie cały czas trzyma poziom i to jest coś pięknego. Bagażnik pokazywałem też w teście GTS-a, bardzo pojemny, pomimo że ma trochę ponad 140 litrów, można fajne zakupy zrobić jakieś, więc spokojnie można upchnąć. Oczywiście z tyłu też raczej miejsce, a tak samo jak tutaj za pokrywą na dodatkowe bagaże. Wnętrze, słuchajcie, nie traćmy czasu, skupmy się raczej, jak ten samochód jeździ, bo to Was pewnie najbardziej interesuje. No wnętrze, to co Wam mówiłem, najbardziej tutaj, no i wymaga dopłaty ponad 50 tysięcy. No niestety, samochód też nie jest tani. Tutaj ten egzemplarz, nie będę Was trzymał w niepewności, kosztuje 1 440 000 gdzieś około. Same dodatki to jest gdzieś, zbliżamy się do progu 300 tysięcy. Tu płacimy za wszystkie wstawki karbonowe. Burmester akurat jest taniej, nagłośnienie fenomenalne. W turbo tylko 16 tysięcy wymaga dopłaty. Kierownica GT ze wstawkami z karbonu, też dodatkowe. Z tyłu w fotelach, słuchajcie, dodatkowe też trzeba zapłacić pieniądze. No to wszystko niestety tu płacimy, ale jest za co. Nawet za te tutaj dodatkowe czarne takie zaciski, oczywiście hamulce karbonowo-ceramiczne, no, które genialnie hamują. No, Porsche znane to wnętrze, mówię, już opisywałem i raczej chyba skupię się na tym najważniejszym, bo wydaje mi się, że w tym wypadku skupię się na swoich odczuciach z jazdy. Nie jest to osobą, która jest tutaj, ma gigantyczną wiedzę techniczną, inżynieryjną, ale myślę, że chociaż trochę pokażę Wam jako prosty chłopak, jakie emocje, jakie wrażenia dostarcza ten samochód, bo to jest po prostu inny poziom. Słuchajcie, wydaje mi się, że nie ma nic lepszego, jak zacząć tą przejażdżkę od Launch Control 2,7 do pierwszej sekundy, do pierwszej setki. Przypominam Wam, że Bugatti Veyron, gdzieś taka ikona super, znaczy hiper samochodu z dzieciństwa, miała 2,5. A tu, jak niektórzy pokazują, można zejść niżej, ale sami zobaczcie, jak to wygląda, bo to jest po prostu... No to jest jazda po prostu na naprawdę szybkiej kolejce górskiej, tylko na drodze. No dobra, lewa noga na hamulec, łopatki do siebie. Jedziemy. O! <laughs> To się chyba nigdy nie znudzi. Wow. Już dawno nie pamiętam samochodu sportowego, który na miejscu kierowcy powoduje, że na moment mam wrażenie, że krew odpływa z mózgu. No po prostu to jest coś... Ciężko to opisać, to trzeba faktycznie doznać i tego też Wam życzę, bo to jest po prostu przegenialne. Osoby, które woziłem na prawym na prawym fotelu, zwłaszcza te, które nie są zaznajomione z samochodami tak bardzo, ja mówiłem, słuchajcie, zobaczycie, co to się stanie. Te osoby ledwo dychały, tak to nazwijmy.
No, powiedziałem, że to jest zupełnie inny poziom. To już nie jest szybkie auto, to nie jest bardzo szybkie auto, to jest ultra szybkie auto. I nic nie zwiastuje tego po tym wyglądzie tak naprawdę prosiaka, czy też jak Clarkson zawsze się śmieje trochę przekornie, po tym garbusie. Wrócę na chwilę sobie do trybu normal. Spoilery tam się powinny wsunąć, żeby troszeczkę było ciszej. Nie powiedziałem Wam, co tutaj mamy. Silnik 3,8 litra, 650 koni i 800 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Jasne, włoskie auta mają ponad 700 koni, ale co z tego? Tu mamy napęd na 4 koła, który komputer tak naprawdę żongluje tak tym momentem, tą mocą, że trakcja jest niemal genialna, zwłaszcza w takich warunkach jak dzisiaj. Teraz mamy poranek, 20 stopni, nasłonecznienie bardzo dobre, sucha nawierzchnia. No to auto klei się, zwłaszcza jak się rozgrzeje tą oponkę trochę już można powiedzieć półwyczynową, jeśli się nie mylę, tutaj gdzieś Pirelli P Zero można zakwalifikować w tą tutaj kategorię. To no prowadzenie tak samo tego auta, to jest po prostu, ono się tak słucha ręki, każdy czujemy tak naprawdę milimetr drogi i to czuć w porównaniu do GTS-a, którego miałem, który był oczywiście targą, że on mimo wszystko no, był niesamowicie też stabilny, ale tutaj to mamy takie pokłady pewności, takie pokłady świetnego prowadzenia i docisku, że to podnosi po prostu skalę jazdy na wyższy poziom. Do tego są oczywiście te fantastyczne hamulce karbonowo-ceramiczne, które też zapewniają duże zaufanie, barierę bezpieczeństwa, no bo samochód może rozpędzić się do ponad 300 km na godzinę, dokładnie 330. Jak widziałem na znanym kanale, gdzie testują prędkość na autobanie, nawet na liczniku potrafi się pojawić liczba 340 km na godzinę. A więc nic tak naprawdę by po tym aucie tego nie zwiastowało. To auto no bez dwóch zdań no, jest w stanie, że tak powiem, zrobić srogi łomot innym super samochodom, ale tak jak mówiłem, nie wygląda, ale z kolei to, co jest największym plusem, po raz kolejny to powtórzę, to jest też samochód oprócz tego sportowy, można nim pojechać na tor. Oczywiście jeśli chcemy skupić się na torze, idźmy raczej po wersję GT3 RS, która pomimo na papierze, że jest wolniejsza, to na zakrętach na pewno jeszcze bardziej pożera ten samochód. To Turbo S pomimo wielu jakichś tutaj kompromisów jest naprawdę przy innych super samochodach genialnym autem na co dzień. I nie mówię tego nad wyrost, tylko tak jest. Nie ma problemu z przejeżdżaniem przez progi, nawet nie trzeba za bardzo używać systemu podnoszenia przedniej osi, który ma fajną opcję zapamiętywania podanych z GPS-u, więc nie musimy za każdym razem przed progiem gdzieś tam przed naszym domem wciskać, tylko on sam się podnosi, powyżej 30 km na godzinę się obniży. Samochód nie męczy, no jasne, jest sztywny, ale naprawdę dużo, że tak powiem, mniej usportowionych samochodów jest bardziej męcząca, więc naprawdę nie ma tutaj gdzieś takiego znanego trudu jak z super samochodami, jak gdzieś to nawet pamiętam w McLarenie 720S. Więc tutaj pod tym względem można powiedzieć, że to jest bardzo dobry też taki samochód typu Gran Turismo, samochód, który jest też zarazem szybki. No i tutaj gdzieś to sprowadza nas do pytania <laughs> pewnie wielu z Was, ile pali taki samochód? No, dla mnie średnia taka w mieście, trochę ciutek taka wolniejsza jazda, to jest gdzieś 15-16 litrów. Trasa średnio szybka, nazwijmy to 13 litrów, można zejść, kolega mi mówił, poniżej dyszki. Ale najciekawsza jest średnia w tym aucie, która jest z 5,5 tysiąca ostatnich zapisana, bo auto jeździło na torze, między innymi torze Poznań, z tego co mi powiedziano. Uwaga, średnie spalanie w tym aucie z 5,5 tysiąca kilometrów 30 litrów. 30 litrów lania 98 to jest <laughs> grubo ponad 200 za każde 100 kilometrów. Auć. No ale tutaj każdy litr przepalonej benzyny naprawdę przypomina Wam, że warto, że może portfel będzie trochę cieńszy, będziecie musieli jeść makaron przez następny miesiąc, dwa, ale jak usiądziecie sobie w domu, spokojnie w waszym fotelu, w waszej kanapie, przypomnijcie sobie, że warto było. Warto było tego doświadczyć, bo ja nie mogę, no może nie jestem w stanie tego wszystkimi słowami opowiedzieć o tych wszystkich technologicznych tutaj rzeczach, które znajdują się w tym aucie, które pracują, które powodują to, że ten samochód prowadzi się tak, jak się prowadzi, a prowadzi się genialnie. Przyspiesza fantastycznie. I w zasadzie można powiedzieć, że to nie jest dziennikarskie używanie tylu epitetów, ale do tego auta aż po prostu ciśnie się. Tu ciężko znaleźć tak naprawdę jakiekolwiek wady.
Bo przy innych samochodach tu czuć te wydane pieniądze. Tak jak mówiłem, powtórzę się po raz któryś, on nie krzyczy, ale to jest i dobrze, chociaż ciężko powiedzieć, żeby ludzie się nie oglądali, żeby nie młode chłopaki nie mówiły na wielu skrzyżowaniach: proszę pana, proszę dodać gazu, proszę wrzucić jedynkę, jak raz mi jeden powiedział chłopaczek na roweru, proszę wrzucić jedynkę i ogień na maksa na wąskiej dróżce. To jest gdzieś miłe, fajnie widzieć to zainteresowanie takim samochodem, gdzieś, gdzie o tym się też marzyło. Też wam właśnie prezentować taki samochód. Zobaczyć miny moich pasażerów, znajomych po wciśnięciu gazu. Jest to samochód, który naprawdę ma dwa oblicza, spokojne i ultra szybkie. Moja konkluzja na koniec tego samochodu, który gdzieś zbliża się ceną tego egzemplarza do 1,5 miliona, ale to już tak naprawdę ogranicza nas fantazja w tym wypadku, jest taka, że to może być samochód jeden z kilku w garażu, jeśli chcemy mieć bardzo szybki samochód. Teoretycznie powiem wam szczerze, to możecie być zaskoczeni. Jestem rozbrojony tą mocą, tym przeniesieniem tej mocy, tym przyspieszeniem. Wow! Ale koniec końców powiem wam, że chyba bym wybrał słabszą, na przykład Carrera S z napędem na tył, która i tak jest już piekielnie szybka, a to jest po prostu poziom ultra prędkości, więc nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak jeszcze szybsze auta wyścigowe, można powiedzieć już ledwo dopuszczone do ruchu drogowego, przyspieszają, jeżdżą. No to jest ciężkie do wyobrażenia. Raz tylko miałem okazję jeszcze doświadczyć to w Formule 1, takiej dwuosobowym bolidzie. Wow, jestem porażony. Wielkie podziękowania dla Porsche Polska za zaufanie, za to, że mi dali ten samochód do sprawdzenia, za to, żebym też zobaczył, jak to jest jeździć kultowym 911 Turbo S, bo oj, długo będę to wspominał. Oj, bardzo długo. Naprawdę Porsche po wielu przetestowanych modelach, nawet tych bardziej takich spokojnych, wystawia sobie cały czas dobrą opinię. Cena ceną, ale naprawdę nie pożałujecie. Nie pożałujecie. No auto, cóż, 11 na 10. Tutaj tylko oczywiście moglibyśmy sobie życzyć, żeby było tańsze, ale to mówi, że tak to nazwijmy, zwykły <laughs> śmiertelnik z takim portfelikiem. Ale naprawdę auto wow, wow, wow.
Dzięki, że wytrwaliście, mam nadzieję, co niektórzy do końca. Za słowa wsparcia, za komentarze, nawet łapki w górę pod tymi filmikami. To zawsze się gdzieś tam dla mnie liczy. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, zaobserwowaniu mnie na Instagramie, gdzie więcej. I to by było chyba tyle. Myślę, że to Porsche jest takim autem testowym, które jest takim miłym zwieńczeniem mojej jakiejś też takiej tutaj trochę testowania tych samochodów. Miło to zobaczyć, miło to poczuć i wam to chociaż w minimalnym stopniu pokazać. A ja teraz na zakończenie przejdę w Sport Plus. Wow! Na razie! Zabawa cały czas. Ostatnie godziny z Porsche 911 Turbo S. Oj, będzie tankowane, ale banan na ustach będzie na pewno przez cały dzień, jak nie dłużej. Zapraszam Was do kolejnych materiałów. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć!